Cześć, witajcie. Ja jestem Miłosz w samym polu, na którym byłem ostatnio z Arturem. No i słuchajcie, drugi sygnał. No i słuchajcie, znalazłem, co to jest za moneta. I tutaj dwójeczka. Współczesny najprawdopodobniej, ale rocznika nie widać, 94. Dobra. No i jakbym chciał, żeby to była srebrna, to nie będzie srebrna, ale po jeździec bez głowy, żeby był cały. <laughs> Zawsze tak jest.